Witam serdecznie na kanale. Trzeba nagrać odcinek, więc nagrywam dla Was recenzję. I recenzję. Taką złą. Wyjdzie na pewno źle. Banda. Co się wariuje tutaj światło mi? Huawei Band A2 Pro.
Mam ten pan. Siema, siema, ja tutaj jestem z Antkiem.
No, AdixDos taki kanał jest.
Adix dos, Adix, no. Ja tu sobie gram w Fortnite.
Zobaczcie. Bardzo nie polecam banda. No, dobra. Może zacznijmy od opcji. O, przyszedł taki, no nie przyszedł, bo nie jego cena. Nie uwierzycie, ale ten band kosztuje 200 zł. Nie, nigdy go nie kupujcie, nie popełniajcie mojego błędu. Nigdy. Polecam kupić Mi Band 4, który ma jeszcze kolorowy wyświetlacz. Zobaczcie, jakie to ma mały wyświetlacz. Na zdjęciu to tak też to wygląda białe, a to jest taki pikselowy, piksele, nie widać pikseli. Taki trik Huawei'a. O, teraz widać piksele. Widzieliście mały pikselowy ekran za 200 zł. Mamy tutaj mierzenie kroków. Tętno można zmierzyć, bieganie. Jest wszystko to w aplikacji. Jeżdżenie na rowerze. Pływanie. Nie wiem, co to jest. I godzinę. Bluetooth, możemy sobie jeszcze tam wiele innych opcji. No, opaska jest nawet dobrze wykonana, tylko że zobaczcie, ekran mi się już porysował.
Mam Tomika.
No, tam kolega gra. O, i zobaczcie. Nie są kolorowy. Jest taki, no, brzydki wyświetlacz.
Dla mnie fajne.
Zobaczcie, to jest taki metal jakby.
A wydało się to.
Tutaj mamy dużo. Można sobie dostosować do ręki. Tutaj różne mamy tryby. No, nie opłaca się kupić Mi Banda 4 o wiele. Więc żegnam się. Cześć. No, pożegnaj się.
Cześć, ludziska, subskrybujcie kanał.
No i też zapraszam na kanał AdixDos. Bijcie mu chociaż 10 subskrypcji. Cześć.